Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku Video Blog Tech. Dzisiaj będziemy testowali tą oto kartę GeForce'a GTX 1060 w wersji 3GB Dual od firmy Palit. Dual to znaczy, że ma dwa wentylatory. Zobaczymy, czy jest równie wydajna jak jej pełnowartościowy, oczywiście w cudzysłowie, brat wersja 6GB. W tych samych grach porównamy sobie wydajność każdej z osobna i obydwu razem. Zapraszam do tego testu, recenzji i opinii o Palicie GeForce GTX 1060 3GB. W pudełku oprócz samej karty płytki z driverami, polecam ściągnąć oczywiście najnowsze i oprogramowaniem Palita. Znajdziemy również jakąś skróconą instrukcję obsługi, jak tą kartę umieścić w slocie, jak podpiąć wtyczkę zasilania i monitor, jakby ktoś nie wiedział. Sama karta jest bardzo niepozorna. Oprócz tego, że mamy tutaj dwa wentylatory, to od strony, na którą patrzymy po zamontowaniu jej do komputera, nie ma absolutnie nic. Jest czysty plastik. Nie ma ani loga, absolutnie już można zapomnieć o podświetlanym logu. Czysta, mała, skromna, może nie taka mała, 252 mm długości, czyli 25 ponad centymetrów. Zajmuje nam dwa sloty PCIe po zamontowaniu. Shroud plastikowy, typowy wzornictwem dla Palita, dwa wentylatory, a od tyłu brak backplate'a i płytka drukowana, całe PCB jest na wierzchu. Taktowanie procesora tej karty to jest 1506 MHz w trybie standard, natomiast w trybie boost 1708 MHz, natomiast taktowanie pamięci to jest 4000 MHz, czyli efektywne 8000 MHz. Karta pobierze nam około 120 W podczas pracy przy pełnym obciążeniu, a zasilamy ją jedną pojedynczą wtyczką sześciopinową. Ta okrojona wersja GTX 1060 3GB posiada 1152 procesory CUDA. Wyjścia, jakimi dysponuje ta karta, to jest złącze DVI Dual Link, 3 porty DisplayPort w wersji 1.4 oraz jeden port HDMI w wersji 2.0b. Zaślepka przy portach, czyli tak zwany śledź, jest wykonana bardzo charakterystycznie dla nowych kart Palita. Ma kształt otwory w kształcie plastrów miodu, co według Palita pomaga w odprowadzaniu ciepła z tej karty. Radiator nie jest duży, nie zajmuje całej powierzchni karty. Zaczyna się on mniej więcej tutaj i kończy się gdzieś tutaj, czyli tutaj jest kawałeczek bez radiatora. Nie jest to ciężka karta. Posiada trzy heatpipe'y, za których to pomocą ciepło jest rozpraszane właśnie po radiatorze i za pomocą dwóch wentylatorów jest wyprowadzane z tego radiatora do wnętrza naszego komputera i po części też na tył poza obudowę. Karta z wyglądu przypomina mi takiego szaraczka, takiego kopciuszka. Nawet z tej strony nie ma tutaj nigdzie loga Palita, chyba że mój poprzednik, który ją testował, go po prostu usunął. Ale generalnie schludna, skromna. Natomiast zobaczymy, czy jej wyniki i wydajność w grach są adekwatne do jej wyglądu, czy też to takie troszeczkę pozory i kamuflaż. I już po testach możemy spotkać się na spokojnie na omówienie kilku szczegółów. W kilku grach zabrakło pamięci, kilka gier nie pozwoliły, nawet nie wyświetliły ustawień ultra bądź też uber w swoich profilach do zmian ustawień jakości grafiki. Niestety te 3 GB ograniczają zdecydowanie GTX 1060. Szkoda, że Nvidia nie pomyślała i nie dołożyła 1 GB więcej. Sprawa wyglądałaby zupełnie inaczej. 1060 w wersji 3 GB zdecydowanie w niektórych grach odstaje od swojego brata z 6 GB pamięci na pokładzie. Karta dosyć bardzo się rozgrzewa, 81 stopni podczas pełnego obciążenia i głośność na poziomie ponad 41 dB. Jest wyraźnie słyszalna, jeżeli nasz komputer stoi około metra od nas. Minus za to, że wentylatory pracują non-stop, nie wyłączają się podczas spoczynku, wtedy osiągają około 25% swoich obrotów, natomiast po rozkręceniu się do 55%, czyli 1900 obrotów, tak jak mówiłem, jest wyraźnie słyszalna. Udało mi się ją podkręcić do 2130 MHz na rdzeniu i około 4090 MHz na pamięciach. Nie jest to zbyt wiele, ale nie jest to też mało. Po podkręceniu osiągała temperatury około 84 stopni i już była bardzo, ale to bardzo słyszalna na poziomie 42,2 dB. Więc dla kogo jest ta karta? Dla osób, które niekoniecznie muszą grać w rozdzielczości Full HD, w ustawieniach ultra, bądź też czasami nawet wysokich. Dla których nie jest ważna jakość wyświetlanego obrazu, a ważniejsza jest ilość FPS-ów i też nie posiadają takiego budżetu, żeby zakupić model wyposażony w 6-gigabajtową pamięć. Bądź też dla ludzi, którzy nie grają w rozdzielczości Full HD, a jest ich całkiem sporo. Widzę to po zgłoszeniach, które przysyłacie do Odpicuj se peceta. Tam ponad 50% osób nie posiada monitorów o rozdzielczości Full HD. Przeważnie jest to 1280 albo 1600. Takie rozdzielczości królują wśród tych osób. I są to osoby, które nie muszą mieć najbardziej wypasionego sprzętu, najlepszego, najszybszego. Oni po prostu chcą od czasu do czasu pograć w jakieś swoje ulubione gry i niekoniecznie oczekują najwyższej jakości wyświetlanego obrazu. I myślę, że właśnie dla takich osób jest ta karta, chociaż za niewiele ponad 200 zł więcej mamy już model 6-gigabajtowy. Obecnie te wszystkie modele i szóstki, i trójki o wielkości pamięci mówię, zdecydowanie już potaniały. Linki zarówno do modelu 6-gigabajtowego, jak też do modelu 3-gigabajtowego, a raczej do ich cen znajdziecie jak zwykle w opisie pod filmem. I to tyle ode mnie. Jeżeli test się podobał, dajcie kciuki w górę i jak zwykle zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Pozdrawiam Was ciepło, Video Blog Tech.